Cześć, witajcie, z tej strony Draconager, a to przed wami dwudziesty ósmy odcinek z serii Zagrajmy w Katawa Shoujo. Kenji jak zwykle się popisał. No nie ma co! Po prostu trzeba mu pogratulować takich dość nietypowych jednak wniosków. Ale w sumie zastanawiające jest, skąd pochodzi Lilly, no bo domysły domysłami, ale chyba warto by poznać prawdę jednak. No tak czy owak. Kiedy wkładam podręczniki do plecaka, zauważam książki, które wypożyczyłem z biblioteki w zeszłym tygodniu. Czytanie ich zajęło mi dwa dni, więc równie dobrze mogę je oddać. Przez chwilę rozważam zaproszenie Hanako dla towarzystwa, ale już wyszła. W sumie pewnie będzie mi się łatwiej uczyć samemu. No, też pomyślałem o Hanako, no ale cóż. Przeciągam się i macham na pożegnanie paru kolegom z klasy, którzy odwdzięczają się tym samym, a następnie opuszczam pomieszczenie. Wkładając wyciągnięte z plecaka książki w otwór dla oddawanych pozycji, zauważam nieznajomą osobę za biurkiem. Starsza, posiwiała pani musi zastępować Yuko, kiedy ta pracuje w kawiarni. Rozpoczynam poszukiwania wolnego stolika, co nie jest łatwym zadaniem. Nie ma tu wielu uczniów, ale każdy z nich siedzi przy stole samemu. Nie. Zauważywszy znajomą fryzurę, podchodzę do stolika obok działu z książkami w języku Braille'a. Trudno powiedzieć, czy Lilly się skupia. Jej spokojna mina pozostaje niezmienna, kiedy porusza palcami po stronach pokrytych wypukłymi punktami. No proszę. Znaleźliśmy lepsze towarzystwo, można by rzec. No przynajmniej w moim guście. Znaczy, znalazłem lepsze towarzystwo. To jest oczywiście moje odczucie. Powinienem był sprecyzować wcześniej. Cześć, mogę się dosiąść? Hmm, tak, nie ma problemu. Zamilkła, nadal wyraźnie skupiona na swoich sprawach. A, Hisao. Tak, to ja. Kiwa głową na powitanie, a ja siadam po drugiej stronie stolika, wyciągam z torby podręcznik od chemii i otwieram go na rozdziale omawianym na lekcjach. Przez jakiś czas siedzimy i czytamy na swoje własne sposoby. Jej widok przypomniał mi poranną rozmowę z Kenjim. Nigdy też nie widziałem, jak czyta się w Braille'u. Połączenie tych dwóch kwestii sprawia, że co chwila rzucam na nią okiem. Znaczy, ja mam jakieś tam wyobrażenie o tym, że po prostu no, masz te punkty i przejeżdżasz po nim, po nich palc, palcem. W sumie tyle, co wiem z tego. Grunt, że wiem, co to jest alfabet Braille'a, no. Zawsze to jakaś wiedza na ten temat. Nie, no, nie znam go. Kompletnie go nie znam, prawdę powiedziawszy. Wiem tylko, jak wygląda, komu się przydaje. Zawsze coś w sumie.
Trochę mi z tym głupio, bo nie może tego zauważyć, więc postanawiam po prostu ją o to zapytać. W końcu jej rodowód raczej nie jest tajemnicą państwową, a poza tym nurtuje mnie pewna rzecz, którą właśnie zauważyłem w jej ruchach. <laughs> Tajemnica państwowa. Ale może faktycznie jest szpiegiem? A? I zaraz tu wparuje K G B. Czy coś. Albo specnaz. Tak, a później przylatuje smok. Hej Lilly, czy mógłbym zadać ci pytanie? Oczywiście. Czy coś jest nie tak? Tak się zastanawiałem, jesteś w jakimś stopniu cudzoziemką, prawda? Wydaje z siebie chichot, po czym odkłada swoją książkę. Zawsze jestem rozbawiona przeczulaniem ludzi na punkcie tego tematu. Akira wspominała, jak bardzo różnimy się od większości otaczających nas osób. Szczegóły są trochę zawiłe, ale jestem pół Szkotką, pół Japonką. Okej, jest pewna różnica między Szkotką a Brytyjką, ale byłem... szedłem w dobrą stronę. No, powiedzmy, że odpowiedź była w jakimś stopniu trafna. Także dobrze mi się. Yy, może nawet nie zdawało, dobrze mm, dedukowałem. O. Naprowadziły mnie różne poszlaki, no i voilà. Nie no, ale nie można chyba powiedzieć o Szkocie, że jest Brytyjczykiem, no bo to jednak są pewne różnice. Hmm. Tak. Myślę, że to są... No, są podobieństwa, są różnice. O. Szkotką? To nie był mój pierwszy typ. Muszę się powstrzymać, żeby nie wypalić tego na głos. No cóż, to też nie był, nie było coś, co przyjmowałem, ale... No cóż, trzeba się z tym pogodzić. Chociaż jest mi o tyle łatwiej, że po prostu szedłem w dobrą stronę, a to zawsze coś. Próbuję stworzyć sobie obraz mentalny tego miejsca. Jak na Wielką Brytanię, w Szkocji chyba nie mieszka się tak źle, ale nie jestem pewien. Teraz się zastanawiam, czy nasz bohater miał jakieś e, inne pomysły niż właśnie, mm, nazwijmy to, e, czekajcie, jak się nazywa ten cały obszar? U K, United Kingdom, Zjednoczone Królestwo? Mówi się tak u nas? Znaczy Szkocja chyba jest częścią Wielkiej Brytanii. Hmm. Szczerze to nie chcę wam mieszać w głowach, ale <clears throat> zastanawiam się, co, znaczy o czym myślał bohater.
Co ciekawe, byłem całkiem blisko moim strzałem z Anglią. Przynajmniej geograficznie. No ale pozostaje jednak inna kwestia. A, no to w sumie... Czyli czekaj, ja konkretnie wziąłem mm, całą Wielką Brytanię jako taką. On z kolei strzelał konkretniej Anglię, bo... Znaczy używa się zamiennie Wielka Brytania i Anglia, ale to chyba nie jest to samo. Takie mam przynajmniej wrażenie. No, także ja bardziej konkretnie... Nie, ja bardziej ogólnikowo, on konkretnie, tak. Nie jestem pewien, czy teraz nie pomieszałem. Oby nie. Ale nie masz akcentu. W tym miejscu wchodzimy w szczegóły. Urodziłam się w Japonii i mieszkałam tu od narodzin, pomimo faktu, że moja matka jest cudzoziemką. Aha, no to by w sumie wiele wyjaśniało. To by naprawdę wiele wyjaśniało w tej kwestii. No przynajmniej ja mam takie zdanie na ten temat. A, rozumiem. Chwila. Jeżeli wprowadziła się do akademika tylko dlatego, że Akira zaczęła więcej pracować... Czyli twoi rodzice nie mieszkają blisko szkoły? Wzdycha odrobinę, jakby nie spodziewała się, że dalej będę ją wypytywał. Czyżby jej wcześniejsza szczerość była tylko na pozór? Nie do końca. Prawdę mówiąc, od dawna się nie spotkaliśmy. O no rety. A cóż to się stało? Musi być jakiś powód. Mam wrażenie, że nie mówi całej prawdy, ale nie chcę wchodzić z butami w jej życie. I odwraca głowę. Widać, że trochę deprymuje ją ten temat. No cóż, no są to sprawy dość mocno osobiste, więc nie dziwię się. To jak mówisz po angielsku? Szczerze nie wiem za dużo o Szkocji, ale przynajmniej wiem, że używa się tam angielskiego. No ja w sumie praktycznie nic nie wiem o Szkocji. Także masz nade mną przewagę, główny bohaterze. <clears throat> Brawo. Przez chwilę zbiera myśli, zadowolona ze zmiany tematu. Hmm. Czekajcie, gra jest ogólnie po angielsku. Znaczy, no oczywiście gramy w polską wersję. Coś mnie tutaj zastanawia, poczekajcie. Muszę coś sprawdzić. Opcje, wybór języka. Mamy angielski, mamy japoński. I tutaj sobie robi się trochę ciekawie. No bo on ją zapytał, jak mówi po angielsku.
Ale można też wybrać japoński, a że jesteśmy w japońskiej szkole? <laughs> Wiem, bo to jest, to jest pogmatwane trochę, ale takie są właśnie przekłady na inny język. To jest mocno pokićkane wtedy. Bo na przykład masz e, e, taki dialog mm, w jakimkolwiek dziele, no przyjmijmy na nie wiem, jakiś serial na przykład. Masz na przykład Hiszpana, który potrafi mówić po angielsku, ale preferuje w swoim ojczystym języku. I rozmawia z jakimś, przyjmijmy, Brytyjczykiem i zaczyna po hiszpańsku, no nie? Tak z przyzwyczajenia na przykład. I ten go, ten Brytyjczyk prosi go, please speak English. No nie? I to jest dosłownie proszę mów po angielsku. No i okej. Ale jeśli byśmy robili do tego dubbing, polski dubbing, to wtedy on by zaczął po hiszpańsku, a ta druga osoba powiedziałaby po polsku, mów po angielsku, to nie ma sensu. Z drugiej strony, mów po polsku też nie brzmi jako tako dobrze. Szczególnie jeśli się zna oryginał, no nie? Dlatego jakby co, to polecam w takich kwestiach tłumaczeniowych, może się to komuś przyda. Okej, wybaczcie mi to cięcie. W każdym razie chciałem powiedzieć, że w takim przypadku jest taki wytrych w postaci zdania mów po naszemu, mów po mojemu ewentualnie. Taka bardziej może ciekawostka, może komuś się to przyda, kto wie. Hmm. Zmiana tematu się, myślę, naprawdę tutaj przyda. To prawda. Kiedy byłam mała, w domu używaliśmy przede wszystkim japońskiego, ale rodzice pilnowali, żebyśmy poznały też naszą szkocką stronę. W sumie posiadanie rodziców pochodzących z różnych krajów musi być dość trudne. Bo jeśli musicie... Znaczy, nie wiem, czy koniecznie jest. Nie, znaczy, może nie jest to konieczne, ale warto znać jak gdyby kulturę obu krajów. Tak, to jest niełatwa kwestia, myślę. Bycie właśnie osobą... A jeszcze właśnie dwujęzyczność może do tego dojść, no to już w ogóle wtedy jest cyrk trochę. Tak, nie jest to łatwa rzecz. Płynnie mówię w języku angielskim, ale również uczę się po szkole. Się go... Fu, po szkole. Jeszcze raz. Płynnie mówię w języku angielskim, ale również uczę się go w szkole. Przede wszystkim, żeby podtrzymać swoje umiejętności i posiadać kwalifikacje na papierze. Mm-hmm. I właśnie to jest ta kwestia, no. Mamy polskie napisy, a ona y, do nas o mówieniu w języku angielskim. No i o ile w wersji angielskiej chyba ma to więcej sensu. No chyba... No raczej.
No tak, no, bo o to właśnie chodziło. Że właśnie... Boże, to jest... Nie, to jest naprawdę pogmatwane. Japońska szkoła. Oni mówią teraz o języku angielskim, a my gramy w grę po polsku. Kosmos, po prostu kosmos. Nie oszukujmy się. To nie jest łatwa kwestia. Trzeba po prostu mieć pewną świadomość tego, że ten język polski jest jakby umowny tutaj, bo służą tylko do zrozumienia tego, co się dzieje, tego, co mówią postaci, ale tak naprawdę nie jest to język oryginalny, że tak powiem. Tłumaczenia to nie jest łatwa robota, ja wam to gwarantuję. Nie wiem, co jeszcze mogę powiedzieć. Zaczyna mi to trochę lasować mózg. Czy jesteś dwujęzyczna? Jestem pod wrażeniem. I o ile dobrze zrozumiałem, chodzi tu nie o polski i angielski, tylko japoński i angielski. Tak mi się przynajmniej wydaje. No, no tak, no. To by właśnie, to by właśnie miało sens. Nie posuwałabym się tak daleko. Pomogło mi, że moi rodzice posługiwali się tym językiem, a że książki w języku Braille'a po angielsku nie trudno kupić lub sprowadzić z zagranicy. Przynajmniej z pomocą Yuko. W Japonii jest stosunkowo wysoki popyt na nauczycieli języka angielskiego, co również motywuje mnie do nauki. Fakt, no sam, samo to, że język angielski jest tak powszechny, sprawia, że warto go znać po prostu. Aż mi się teraz przypomniają, przypominają e, wczesne lata e, japońskiego mm, game devu, procesu tworzenia gier. Jezu, często gry właśnie tam na... Znaczy nie wszystkie gry, ale zdarzały się właśnie gry japońskie, na, na przykład na N E S-a, S N E S-a, no właśnie na te japońskie konsole od Nintendo, że po prostu zawierały sobie bardzo koślawy przekład na język angielski. Dobry przykład? Zero Wing. I kultowe All your base are belong to us, czyli po naszemu wszystkie wasze bazy aby należeli do nas. Tak dosłownie tłumacząc. Ale oczywiście z czasem mm, to się zmieniło i teraz język angielski jest jeszcze powszechniejszy i jeśli chcesz dobrze wypaść swoją grą, właśnie jeśli nie jesteś anglojęzycznym producentem, no to musisz zatrudnić tłumaczy na przykład, bo trochę wstyd, żeby były takie kwiatki jak kiedyś. No ale cóż, teraz jest łatwiej dzięki internetowi. Takie moje przemyślenie.
Popyt na nauczycieli języka angielskiego? Przez chwilę zastanawiam się, dlaczego o tym wspomi- wspomniała. Masz zamiar zostać nauczycielką angielskiego? Gorliwie kiwa głową. Na pewno dobrze jest mieć sprecyzowany plan na przyszłość. Nigdy nie zastanawiałem się nad własnymi celami, więc jestem trochę zazdrosny. <laughs> No proszę, ale żem trafił teraz. Hm. To jest na swój sposób niesamowite. Hmm. Coś nie tak? Przepraszam za kolejne cięcie, ale bez obaw już wracamy do gry. Po prostu widzę cię w tym zawodzie. Pasuje do siebie. Na moment odbiera jej mowę. Odrobinę pochyla głowę i nerwowo chichocze. Nie widziałem wcześniej takiego zachowania z jej strony. Lilly jest osobą godną zaufania i przewodniczącą klasy. Nauczanie zdaje się pasować do jej osobowości. Okej. Ale mam takie nieodparte wrażenie, że nawet tak cierpliwa i wyrozumiała osoba jak ona nie zdzierżyłaby yy, po prostu tylu lat z jakże rozbrykaną, to jest takie dość eufemistyczne słowo, klasą. Już miałem użyć jakiegoś wulgaryzmu, ale myślę sobie, darujmy to sobie, po prostu... No ja się bynajmniej w roli nauczyciela nie widzę. Z, za Chiny ludowe. Nie ma takiej opcji nawet. W sumie jest cierpliwa. Można się z nią dogadać. Ale zawsze znajdzie się ktoś, komu to będzie nie pasować. Nawet jak na rzęsach staniesz, to będzie wybrzydzał. Co zrobisz? Może po prostu ja jestem trochę uprzedzony. Nie wiem, ciężko mi powiedzieć w sumie. <laughs> Wybacz, mogłem trochę przesadzić, ale to prawda. Machając ręką z lekceważeniem, już po chwili zaczyna mówić dalej. Nie o to chodzi. Po prostu wcześniej tylko jedna osoba powiedziała mi coś takiego. Następuje krótka, raczej niewygodna cisza. Znowu nieświadomie skierowałem dialog na problematyczny temat. To uczucie, gdy zainwestujesz za mało punktów w charyzmę. <laughs> Zawsze jak myślę o jakichś statystykach typu siła, charyzma i tym podobne, to mam przed oczami Fallouta. Po prostu jakimś tak... Znaczy wiadomo, to nie jest jedyna gra R P G na świecie, ale tamten system był świetnie zaprojektowany ogólnie, muszę przyznać. Przynajmniej z tego, co się orientuję. Powinienem spróbować się pocieszyć. W końcu to ja dałem jej powód do rozmyślań. Chciałabyś potem przejść się do stołówki na obiad? Może ją to trochę rozweseli, albo chociaż oddali jej myśli od najwidoczniej pogmatwanej sytuacji rodzinnej. Sądząc po jej uśmiechu, chyba osiągnąłem zamierzony efekt.
Doceniam pomysł, ale tamtejsze jedzenie... Dzieci w Afryce by nie były takie wybredne. Ten żart muszę się tutaj pojawić. Całkiem szybko przekierowała rozmowę. Jednakże ma rację. Jedzenie jest tam nie najlepsze. To dla pewności... Gites, dobra. Może Szanghaj? Moglibyśmy zapytać Hanako, czy też chce iść. Ach. O co chodzi? Prawie bym zapomniała, na szczęście mi przypomniałeś. Nadchodzi dzień urodzin Hanako, a ja planowałem pojechać jutro do miasta, aby kupić jej prezent. O, to myślę jest spory, nazwijmy to zwrot akcji. Nowy wątek, może, o, to może to jest lepsze określenie. No cóż. Myślę, że pójdziemy tam. Jestem tego niemalże przekonany, jako że e, jesteśmy z Lilly najbliżej, że tak powiem. O, to jest najbliższa nam osoba z tej szkoły. Tak więc no myślę, że też, że Hanako nie będzie miała nic przeciwko. I to zaproszenie, to z przyjemnością ci potowarzyszę. Dobrze by było zaznajomić się trochę z układem miasta. Nie spędziłem tam za dużo czasu, więc samemu kompletnie bym się zgubił. Zagubił. A w sumie prawie, że na jedno wychodzi. Byleby nie powiedzieć, bym tam zginął, bo to <laughs> akurat jest już... Mi to się kojarzy z odejściem z tego świata. Nie wiem, czemu ludzie czasem określają, że ktoś zginął, kiedy zaginął. Czy to jest jakiś skrót, czy co? Kiwa głową i tym samym radośnie akceptuje ten plan na niedzielę. W końcu wracam do swoich książek, ale jeszcze raz spoglądam na nią przed powrotem do czytania. Może za dużo czasu poświęcałem na myślenie o własnej sytuacji. W końcu każdy jest tutaj z jakiegoś własnego, unikalnego powodu. Hmm. A ciekawe, czy Rin nie miała racji z tym swoim dziwnym wymysłem odnośnie problemów z pewną częścią ciała. W sumie to jest akurat, myślę, tak wstydliwy temat, że nikt by się jej chyba nie przyznał do tego. To taka dygresja z mojej strony. Wydostanie się stąd na jakiś czas i oczyszczenie myśli powinno dobrze mi zrobić. Co innego mogłoby ci dobrze zrobić. That's what she said.
No i mija kolejny okres czasu. Miałem powiedzieć dzień, ale nie wiadomo, czy to dzień. Chociaż nie, jest sobota, plany na niedzielę, to w tym przypadku to będzie dzień, z tego co mi się kojarzy. Nie. O ile niczego nie pomyliłem oczywiście. Dobra, niech kamera przejedzie i sobie zakończymy dzisiejszy odcinek. Dobra, to jest. No w sumie lubię rozmawiać z nimi. Można się o niej dowiedzieć ciekawe rzeczy. Ktoś powie, że inne postaci są ciekawsze i w ogóle. Może i tak. Może ogólnie są, takim właśnie zdaniem ogółu, ale ja mam swój gust, ja podjąłem swoją decyzję i mi ona pasuje, tak myślę, w stu procentach. Każdy może grać po swojemu mniej więcej. No, są pewne ograniczenia, nie można tutaj robić nie wiadomo czego, ale myślę, że ilość tych takich dróg, którymi można podążać, jest całkiem spoko. Tak czy owak, w tym odcinku to by było na tyle. Dziękuję za oglądanie. Cześć!